Szokujące eksperymenty na psach. Miał za nie odpowiadać doktor Fauci U S A. Eksperymenty na psach przy testowaniu leków. Instytucją kieruje doktor Anthony Fauci. Psy rasy Beagle, mające kilka miesięcy, poddawano bolesnym eksperymentom w tunezyjskim laboratorium. Badania, które zleciła instytucja kierowana przez doktora Anthony'ego Fauciego, miała polegać między innymi na wstrzykiwaniu i przymusowemu podawaniu testowego leku. Ponadto zwierzętom przecinano struny głosowe, aby, jak twierdzą amerykańscy politycy, jęków i wycia nie musieli słuchać naukowcy. Zarówno demokraci, jak i republikanie żądają od Fauciego odpowiedzi, dlaczego zdecydowano się przeprowadzić takie eksperymenty. Pozarządowa organizacja White Coat Waste uzyskała niedawno dokumenty, z których wynika, że kierowany przez doktora Anthony'ego Fauciego Narodowy Instytut Alergii i Chorób Zakaźnych N I A I D zlecił przeprowadzenie eksperymentów na psach rasy Beagle, mających od sześciu do ośmiu miesięcy. jeden przecinek sześćdziesiąt osiem milionów dolarów z pieniędzy amerykańskich podatników miało pójść między innymi na wykonywanie kordektomii, czyli dewokalizacji. Polega ona na podcinaniu strun głosowych w taki sposób, aby pies nie mógł szczekać albo wyć. Przez kilka tygodni podawali psom lek. Później je uśmiercano. Brutalne eksperymenty miały trwać w Tunezji na przełomie dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ustalono, że poddano im czterdzieści cztery szczenięta. Jaki był ich cel? White Coat Waste dowiedziała się, że naukowcy prowadzili testy narkotykowe, podaje amerykański Newsweek. Zwierzętom wstrzykiwano oraz przymusowo podawano w formie pożywienia eksperymentalny preparat. W przypadku każdego z psów trwało to przez kilka tygodni. Następnie czworonogi miały być zabijane, a ich zwłoki poddawano sekcji. Sprawą zainteresowali się amerykańscy politycy. Ponad dwadzieścia członków Izby Reprezentantów napisało list adresowany do Instytutu oraz dra Fauciego. Zadali w nim pytania dotyczące doniesień o eksperymentach na zwierzętach, a termin udzielenia odpowiedzi wyznaczyli na dziewiętnastego listopada. Politycy w liście: na eksperymenty wydano pieniądze podatników. Jesteśmy poważnie zaniepokojeni informacjami o kosztownych, okrutnych i niepotrzebnie finansowanych przez podatników eksperymentach na psach. Wydaje się, że okrutna procedura kordektomii była wykonywana tylko po to, aby badacze nie musieli słyszeć bolesnych krzyków szczeniąt. To naganne nadużycie w wydawaniu publicznych pieniędzy, stwierdzili deputowani. W dokumencie zauważono również, że podobny proceder mógł odbywać się nie tylko w Tunezji, ale i w czterech innych lokalizacjach na świecie.
Doktor Anthony Fauci, który kieruje N I A I D, jest głównym doradcą medycznym prezydenta U S A Joe Bidena. Zajmuje się między innymi kreowaniem polityki państwa wobec pandemii koronawirusa. Wcześniej doradzał także jego poprzednikowi Donaldowi Trumpowi.